Ania, co ci dzisiaj ugotowałem?
Tego jeszcze nie grali.
O,
To jest ten omlet?
omlecik.
O, ja się nawet w mojej sukni do ziemi odbijam.
O, dwa omleciki, zobacz.
O, faktycznie.
To pojem dzisiaj. Powiem ci, no tak.
Myślałam, że to będzie większe, ale chwila.
To może zejdźmy normalnie na śniadanie, co?
Mamy tu jeszcze owocki, jakiś twarożek. Chyba nie będzie źle.
Ja chyba idę na dół na śniadanie.
Grzesiu, jedz smacznego, zapłacone. Chciało się tak luksusowo, śniadanie do pokoju sobie wzięli, żeby rano nie schodzić. No to proszę bardzo.
Tak, żeby nie nakruszyć za dużo chyba.
Tak. <laughs> Tak to normalnie 10 dokładek byłoby. I na jednym talerzu pączki i szynka.
A bez mięsa żadnego, to. My tak zrobiliśmy?
Nie, ja zaznaczałam talerz wędlin. Figusia, ty się nie martw. Ja dla ciebie dużo jedzonka zabrałam. Dużo jedzonka dla Figusi. Dużo. Nie będzie głodna. Figa dopiero ze spaceru wróciła. Tak, przed śniadankiem najważniejsza pani, najważniejsza. Trochę wsparcia małymi kroczkami i sama je. Jak z dzieckiem, naprawdę, jak z dzidziusiem. Grzesiek mówi uroczyste rozpoczęcie konferencji, więc ruszamy. Ale spokojnie, spokojnie, nie o tym będzie ten vlog. Ja niestety mojego męża pewnie opuszczę za niedługo.
To będzie cały rolniczy vlog.
Nie, ja już się z Barbarą umówiłam. Barbara mieszka w Warszawie, więc nawet mi przejażdżkę metrem proponowała już.
To tylko tak dla kulturalnie na początek się przywitać przyszła i ucieka.
Dokładnie. Figa, nie na ulicę. Chodź tutaj, chodź. O ty, panisko nasze. No to chyba tyle, jeżeli chodzi o konferencję. Zobaczcie, kto tu jest. Turbo Barbara. Więc czuję, że dzisiaj będzie trochę babski dzień. Wyprowadzamy Figę i zaraz lecimy. A gdzie to zobaczycie?
Te choineczki w tle chyba idealnie pasują do tego, co chciałabym Wam teraz powiedzieć. Jak wiecie, ja od dłuższego czasu jestem w teamie Play i dostałam informację, że Play na święta cały w prezentach, więc korzystając z tej okazji chciałam Wam nieco opowiedzieć o świątecznej ofercie. Junior Box to smartfon plus gadżet. Tych gadżetów jest dużo do wyboru, na przykład słuchawki i jest to oferta Mix, czyli na doładowania. Fajne jest to, że to już jest ładnie zapakowane na prezent, a oczywiście więcej szczegółów znajdziecie pod linkiem, który zostawiam Wam w opisie filmu. Barbara tutaj przemeblowania robi do domu, tak, już świątecznie będzie. Nigdy nie byłam w Primarku, nigdy. A marzy mi się świąteczna <laughs> piżamka, może nawet dla Grześka coś kupimy.
Będziemy mierzyć piżamki dla Fifi. Taka jak ostatnio.
<laughs> Jakaś świąteczna, taka słodka, w cukrowe laski. Idziemy zobaczyć, co tutaj jest.
A może ty sama zostaniesz cukrową laską?
Oj, Basia, <laughs> cukrowa laska Grześka. Przeczuwam, że to jest coś, co się Liwii spodoba.
No, albo to
Liwcia to kocha róż jednak. Basia mówi, że jak ja bym to ubrała, to bym była drugą figą, a w szczególności w tym, ale to naprawdę jak figa.
Pika 2. Takiej piżamki dla Grzesia szukam.
Do akademika, do akademika. Basia, ile tutaj specjalnie jechałyśmy? 25 kilometrów?
Całą Warszawę wzdłuż.
Całą Warszawę przejechałyśmy. I jak na razie dwie piżamki w koszyku.
Tak. Chodzimy, chodzimy i co to taka bieda.
Chodzimy, idziemy chyba dalej. No. A, policzki mi się zaświecają. Barbary skarpetki. W sumie żałuję, że sobie też nie kupiłam. Mały przegląd. Chwila. To jest od mojej piżamy. Taka zwykła czerwona bluzka. Spodnie w kratę chodziły za mną od chyba 10 lat. To pierwsze moje spodnie w kratę.
Tak?
Piżamki dla dzieci pewnie będą w kalendarzu adwentowym pod numerem 1, żeby jak najwięcej z nich skorzystały, chociaż u nas to nawet się zdarza, że w lipcu w świątecznych dzieci śpią. Jak mają okazję, ochotę, to dlaczego nie? To jest taka sama, ale dla Jasia większa.
I dla mnie świąteczna bluza. Chyba tyle, nie? Nie wiem, czy mi ktoś uwierzy, ale ja w zakupy stacjonarne jestem taka słaba. Ja zawsze przez internet, naprawdę.
No bo wygodniej i...
Ja już teraz mam ochotę na ciastko, na kawę. Ja zakupy lubię robić sobie na kanapie, leżąc.
A ja mówię, dawaj do Tigera. <laughs>
A Basia mnie tu dalej ciągnie.
Są wykłady, ale też obowiązki. Jak widać. Figa.
Basia, idzie zima?
No.
Ciepłe?
No.
A wygodnie ci?
No ale szkoda, że przemakają. W sensie, że trzeba je impregnować, nie można w nich chodzić po śniegu ani w deszczu. No ale mięciutko. <laughs>
Ciekawa jestem, czy moja Liwcia by w takich bucikach chodziła. Cieplutkie, bardzo cieplutkie, ale one mają taką twardą podeszwę. Zamówię chyba <laughs> do domu i przymierzymy w domu. Jak tu sobie coś kupić, jak coś wpadnie w oko, to albo za duże, albo za małe. Za duże. Namówiłam cię na małe grzeszki.
No trzeba zbierać pieczątki. <laughs>
<laughs> Na ciasto.
Ale to jest twaróg, rozumiesz? Twaróg, czyli ma zawartość białka, tak?
Tak, tak, to dobrze.
<laughs> Pytanie, ile cukru tam dali.
Mniej, raczej liczę. Zaliczone. Nieskromnie powiem, że mój dakłas lepszy. Wygrywa. Ten jest dobry, bardzo kawowy, ale jakbym miała teraz zjeść cały kawałek, to bym wybrała swój.
Byłem na pierwszej części, a ty na połowie pierwszej części.
Tak. Tak.
<clears throat> Później miałem krótką przerwę techniczną. No teraz wracamy razem znowu.
To nie taka krótka. Ciebie chyba nie było tak samo. My jeszcze byłyśmy chyba w taksówce, jak ty już mówiłeś, bo mówiłeś, dzwoniłeś, że masz przerwę.
A skąd ty wiesz, co ja robiłem? Przerwę. Nie no, chwilę mnie nie było, ale teraz już wracamy na trzecią część.
Tak, figa wyprowadzona.
Mhm. Mówię, że obowiązki też mam. Z psem byłem. Prawie teraz 20 minut i nie popisała się.
Deszcz pada?
Pada deszcz, no. Co, udało się na moje nazwisko?
Pan nawet się nie pytał na kogo.
Tak?
Tylko powiedziałam, proszę pana, dwie karty zatrzasnęłam w pokoju, a pan tak zrobił, ma pani trzecią. Sprawdź, Grzesiek, jak to się robi. O!
On tak wziął mi koło ucha, to ja...
Czyli działa!
<laughs> Działa.
Ja może doprecyzuję, o co chodziło z tym, żeby Grzesiek strzelał z tej pukawki, ale przyjechała tutaj pani, która mnie obserwuje na Instagramie. W ogóle dostałam prezent. Wszystko chyba o mnie wie, o naszych dzieciakach. No, bardzo sympatyczna i właśnie ta pukawka była między innymi w prezencie. Zdjęcie sobie robię.
Ciekawe, czym się zainteresowała. Sanie, teraz wszyscy zaproszeni z nagrodami idą do wspólnego zdjęcia, a ja mam nadzieję, nie, ja mam nadzieję, że kiedyś my tam będziemy stali.
My sobie sami zrobimy zdjęcie.
Co myślisz o tym?
Ja wiem, co ty masz na myśli.
Co mam na myśli?
Nie zdradzę.
No, może kiedyś, może.
Ale klops. Chciałam przedobrzyć, tak w ogóle to my już jesteśmy w domu i robimy teraz w najbliższą niedzielę urodziny dla dzieci. I zamówiłam dekorację na tort. Livia sobie wymarzyła tort z jednorożcem. I patrz, Grzesiek.
Co, głowa mu odpadła?
Połamany. Pyszczek ma.
Pokaż.
Pyszczek mu odpadł.
Pokaż.
Ale uważaj, nie połam bardziej. Co?
Nie pozna.
Jak nie pozna?
Nie pozna. No przecież to jak się na to patrzy, to nie wiadomo, o co chodzi. Tu jest uśmiechnięty, tu ma ten.
Ja już to zobaczyłam od razu, jak wróciliśmy i zamówiłam klej cukierniczy.
Nie. Nie będzie wiedzieć.
<laughs> Ale nie wiem, czy on zdąży przyjść, bo został nam ostatni dzień roboczy. No zobaczymy. Jasiu z kolei chciał tort z dinozaurami i topery przyszły papierowe, to znaczy takie zamawiałam papierowe, bo nie znalazłam innych dinozaurów. I do tego kupię Kinder Jaja, to wiecie, będą takie niby jajka dinozaurów, tort posypię kakao, coś tam powymyślam i jakoś będzie. Zawsze zamawiałam dzieciom gotowe torty, co mnie pokusiło? Ja wiem, co mnie pokusiło, że te gotowe torty często jakby smakowo nam nie odpowiadały, że były przepiękne, były cudowne, bajkowe, no ale masa cukrowa nie była za pyszna. Kiedyś zamówiłam też bez masy cukrowej, ale z kolei w środku nie było szału, no i stwierdziłam, że robię sama, no nie wiem. Smaczne na pewno <laughs> będzie, ale może tym razem na odwrót. Będzie smaczne, a nie będzie piękny.
Ja już chyba się dzisiaj z Wami będę powoli żegnać. Siadam teraz do książeczek, będę podpisywać, ponieważ jak co roku przed świętami wysyłamy nasze książeczki, książeczkę, którą ja napisałam z moim podpisem. Jest opcja wybrania, żeby ona była zapakowana właśnie w pudełeczko z okienkiem i pod spodem jest standardowo sianko z gospodarstwa, idealne pod obrusik. No ale co jest innego w tym roku, że to ostatni rok, kiedy te książeczki od nas wychodzą, więc jeżeli macie ochotę, to serdecznie Was zapraszam do naszego sklepu i link też jest w opisie pod filmem. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Do zobaczenia. A, słuchajcie, serdecznie każdemu z osobna dziękuję za życzenia urodzinowe dla Liwci, które przesyłaliście pod poprzednim filmem. Nie byłam w stanie wszystkim odpowiedzieć, dużo się u nas działo w tym tygodniu, ale naprawdę bardzo to było miłe. Dziękuję.